Cześć, witam Was w kolejnej odsłonie naszego wideobloga. W dniu dzisiejszym opowiem o laptopie Dell Latitude E trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. Dell Latitude E trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt to zaprojektowany dla użytkownika biznesowego piętnastocalowy notebook oferujący niezwykle wysoki komfort pracy. Pomimo zauważalnie smukłej obudowy, która zamyka laptopa w poręczną i elegancką formę, wyróżnia się on dostępnymi wersjami o całkiem sporej wydajności, typowej dla większego i cięższego sprzętu. Seria Latitude, do której należy opisywany model, to sprzęt wysokiej klasy o wzmacnianej obudowie i licznych możliwościach rozbudowy. Już sama obudowa wyróżnia Latitude E trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt na tle konkurencji. Cechuje ją przemyślane połączenie elementów wykonanych z wysokiej jakości materiałów. Dzięki temu rozwiązaniu jej solidność nie budzi żadnych zastrzeżeń, a sam notebook waży zaledwie dwa kilogramy. Wyspowa klawiatura przyciąga wzrok dużymi, wyprofilowanymi płytkami. Zachowanie odpowiednich odstępów między klawiszami zredukuje liczbę literówek. Przyjemny skok oraz dobrze dobrany układ zapewniają wysoki komfort pisania. Model Latitude E trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt posiada również podświetlenie klawiatury typu L E D, ułatwiające pisanie w słabych warunkach oświetleniowych. O potrzebną do pracy wydajność zadba procesor Intel Core i pięć siedem dwieście U, osiem gigabajtów pamięci RAM typu D D R cztery oraz system dyskowy S S D ze złączem M dwa o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Zastosowanie procesora o obniżonym T D P nie tylko polepszyło czas pracy na baterii, ale zapewniło również wysoką kulturę pracy. Laptop po prostu mniej się nagrzewa i pobiera mniej energii. Układ graficzny to zintegrowana karta Intel H D Graphics sześćset dwadzieścia. Prezentowany model wyposażony jest w bardzo mocną baterię. Ponadto wyposażony jest on w modem L T E zapewniający bezprzewodową łączność. Na prawym panelu mamy wyjście V G A, czytnik kart SIM, szybkie U S B trzy zero oraz czytnik kart S D. Na lewym panelu mamy zasilanie, U S B typu C, pełnowymiarowe H D M I, LAN oraz szybkie U S B trzy zero. Dodatkowo posiada on czytnik linii papilarnych. Model został wyposażony w wysokiej jakości matowy ekran o rozdzielczości Full H D. Dell Latitude E trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt to notebook służbowy na lata. Biznesowa funkcjonalność oraz poręczny rozmiar czynią z niego odpowiedniego notebooka zarówno do pracy w biurze, jak i w drodze. W Computer Alliance otrzymujesz najwyższą jakość w najlepszej cenie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę i subskrybuj.